Nie marnuj tej jednej chwili codziennie, żeby mieć wymarzone życie. Cześć, z tej strony Marcin i w tym filmiku chciałbym opowiedzieć Wam o takiej jednej chwili, która występuje minimum 2 razy dziennie. W każdym razie na początek moje filmiki wiem, że są nudne w oglądaniu, tu ja nie będę stosował żadnych sztuczek, żeby przyciągnąć uwagę widza. Wystarczy, jak będziecie mnie słuchać, a ten czas możecie w międzyczasie coś tam zrobić, żeby ogarnąć własne życie. W końcu to kanał o rozwoju osobistym, więc nie wiem, posprzątajcie biurko i tak dalej. Ja daję też challenge widzom w trakcie oglądania bądź słuchania moich filmików. Na dziś jest bardzo prosty challenge. Po prostu zapisz sobie, co masz zrobić z tego filmiku. Nie wiem, ustaw sobie przypomnienie w telefonie albo zapisz sobie na kartce, żebyś wiedział, co masz zrobić po prostu przed zaśnięciem i żebyś mógł to zacząć praktykować. A co to jest ta jedna chwila? Ta jedna chwila to jest moment tuż przed zaśnięciem. Według Neville'a Goddarda sats, tak to jest określane na internecie, state akin to sleep, czyli moment tuż przed zaśnięciem. Generalnie Neville Goddard powiedział coś takiego: nie pozwalam sobie zasnąć, dopóki nie czuję się tak, jakby moje życzenie było spełnione. Czyli mamy tu element manifestacji marzeń. Natomiast jednocześnie nauka potwierdza to, że w momencie zaśnięcia nasze półkule zaczynają się niejako łączyć przez chwilę. No i wtedy dzieją się różne ciekawe rzeczy w naszym mózgu i jeśli będziemy umieli to ukierunkować, no to może to wprowadzić pewne zmiany w naszym życiu. Bruce Lipton trochę to tłumaczył tak od strony tej naukowej. Po prostu ten stan tuż przed zaśnięciem to jest jeden z niewielu momentów, w których możemy się przeprogramować. Czyli możemy zmienić po prostu nasze programy, te, które mamy wgrane w podświadomości. Bo generalnie, wiecie, programujemy się przez całe życie. Sami jesteśmy programowani właściwie od poczęcia przez wszystko, co nas otacza. No i to już wspominałem w innych filmikach. I żeby przeprogramować się, czyli żeby zmienić te nasze złe nawyki, bo w większości przypadków no to jesteśmy zaprogramowani złymi nawykami, to jest bardzo ciężko. I jest kilka takich technik, dzięki którym możemy łatwiej to zrobić. Może to być na przykład hipnoza, ale może to być właśnie ten stan tuż przed zaśnięciem. Zaraz opowiem, jak to wykorzystuję, ale jeszcze żebyście wiedzieli, na czym to polega. Generalnie za dnia jesteśmy świadomi. Tam nasz mózg oscyluje w jakichś tam falach. Już nie pamiętam tych wszystkich fal, bo to kurczę za dużo wiedzy po prostu z różnych dziedzin, więc mi się mylą te wszystkie fale. W każdym razie, gdy śpimy, no to znowu jest w innych falach. I jak przechodzimy ze świadomości, z tego naszego świadomego dnia i zasypiamy, to jest taki moment, który no, jest nazywany omamy hipnagogiczne albo hipnagogia, tak to jest określane. Najprawdopodobniej to jest ten moment, który właśnie Neville Goddard miał na myśli, no i Bruce Lipton. I tam występują różne po prostu takie powtórzenia dnia, czyli zaczynają nam się przypominać rzeczy z dnia i zaczynają się one mieszać trochę z naszą podświadomością i to takie zaczynają wychodzić z tego niby takie sny. W każdym razie chodzi o ten moment. Następuje po prostu zmiana fal i w tym samym momencie mamy dostęp do naszych dwóch półkul. Nasze półkule mózgowe łączą się, bo generalnie korzystamy albo z jednej, albo z drugiej, natomiast w tym momencie obie półkule łączą się i mamy dostęp bezpośredni do naszej podświadomości. I możemy wgrać sobie nowe programy, możemy sobie usunąć inne programy. Generalnie to jest bardzo dobry moment na manifestację marzeń. To jest właściwie najlepszy moment, jaki mamy dostępny z takich, co po prostu występują naturalnie, bo i tak każdy z nas musi codziennie usnąć, no nie? Nie mamy na to wyjścia. Już wam mówię, jak ja to używam. Czyli generalnie kładę się spać, no i ja tu sobie robię jeszcze, napisałem wam, żebyście wiedzieli po prostu, jak ja to używam. Ja tuż po prostu przed uśnięciem, jak położę się spać, no to jak uspokoję myśli, bo czasami też ta gonitwa myśli jest, no to robię sobie taki szybki rachunek sumienia, co zrobiłem za dnia, z czego jestem zadowolony, z czego jestem niezadowolony, co poprawić na jutro. Później robię sobie taką szybką medytację. To u mnie to polega na po prostu wyobrażaniu sobie, że rozluźniam każdy mięsień w ciele od góry do dołu. Tak samo przeprowadzam podczas medytacji, przeprowadzam jeszcze tam inne zabiegi typu leczenie. To kiedyś wam opowiem, bo to ciekawe, jak ja robię swoje medytacje po prostu. No i gdy zrobię to, to staram się, bo generalnie ta medytacja, rachunek sumienia to jest takie, wiecie, podsumowanie dnia, żeby uspokoić myśli. Ta szybka medytacja, czyli takie wyobrażanie sobie, że po prostu jestem rozluźniony od czubka głowy po same stopy i generalnie czuję się to po prostu w całym ciele, jak sobie wyobrażasz, że się rozluźnia każdy mięsień i tak dalej. Czasem nawet ci mięsień drgnie, że po prostu, że się rozluźnił. To powoduje, że zaczynamy zasypiać. Bo to jest takie wiecie, no rozluźniamy się ten i gonitwa myśli już jest uspokojona, już skupiamy się tylko i wyłącznie na naszym organizmie, jak po prostu każdy mięsień jest rozluźniony i zaczynamy zasypiać. I na sam koniec medytacji po prostu wiem, że wtedy muszę włączyć manifestację marzeń, tak jakbym żył tym lepszym życiem. Czyli tu sobie możemy manifestować wtedy na przykład no wszystko, co chcecie. No, musicie sobie, tam już nagrywałem kilka filmików wcześniej o manifestacji marzeń, możecie sobie sprawdzić. Generalnie no, możecie sobie na przykład miłość, że jesteście z ukochaną osobą, czyli wyobrażacie sobie po prostu z perspektywy pierwszej osoby, czyli wiecie, FPS, <laughs> jak w grach.
strzelankach, no nie? I po prostu wyobrażacie sobie, jak, nie wiem, chodzicie na spacery z tą osobą, jak spędzacie wspólnie czas, jak rozmawiacie z tą osobą. Możecie sobie wyobrażać, wiecie, nawet miłość z tą osobą i tak dalej, i tak dalej. No tu akurat nie polecam wyobrażania sobie seksu z tą osobą, bo możecie się rozbudzić i guzik będzie z tej manifestacji marzeń. W każdym razie, no raczej miłość, no to wiecie, tu mówię o takim uczuciu emocjonalnym, typowo miłość, co ludzie mają na myśli, nie jest takie zbliżenie fizyczne. Możecie sobie wyobrazić na przykład, że macie pieniądze. Czyli wyobrażacie sobie, jak po prostu wchodzicie, nie wiem, na internet i możecie kupić sobie co tylko chcecie, bo po prostu pieniądze do was płyną ze wszystkich stron. Codziennie na przykład, czy co miesiąc otrzymujecie przelew na konto i przeglądacie sobie rachunek na koncie po prostu i patrzycie, o kurczę, znowu kolejny przelew, znowu zarobiłem pieniądze, o, wow, wow. Najlepszym sposobem w manifestacji marzeń ja zawsze uważam, że po prostu jest skupienie się na sobie, czyli ja staram się manifestować tak, jakbym ja się zmieniał. Czyli wyobrażam sobie, że jestem tą lepszą wersją samego siebie i po prostu, że udaje mi się wykonywać wszystko to, co sobie zaplanowałem na przykład. Albo, że nie jestem leniwy, albo, że mam więcej energii. Tu, no właściwie to ja skaczę z tymi wszystkimi manifestacjami naraz. Ja mam bardzo dużo <laughs> celów w życiu i bardzo dużo manifestuję różnych po prostu rzeczy. W każdym razie weźcie sobie po prostu jakąś manifestację taką stałą i zacznijcie ją powtarzać. No i tam oczywiście według Neville'a Goddarda to powinno być powtarzane w kółko, czyli sobie wyobrażacie jakąś scenkę, na przykład, że nie wiem, przytulacie się do drugiej osoby, albo że przeglądacie ten komputer, wyobrażacie sobie po prostu, jak logujecie się do swoje konto, jak przeglądacie te przelewy, jak jesteście zadowoleni, jak idziecie do sklepu na przykład internetowego jakiegoś, jak możecie wszystko kupić, no i później powtarzacie znowu od początku to kilka razy, aż w końcu po prostu zaśniecie. No i generalnie to polega na tym, że zmienia się nasze postrzeganie. Jeśli mówimy o Neville'u Goddardzie, no to on twierdzi, że po prostu dzięki temu otrzymamy to, co sobie manifestujemy, że to jest najlepszy moment właśnie na manifestację marzeń, bo wtedy mamy dostęp do tej naszej podświadomości. Nasz mózg działa w innych falach, do których normalnie no, nie mamy dostępu, bo zazwyczaj śpimy. To są chyba te fale teta? Nie, nie chcę wam mieszać z tymi falami, bo sam się gubię, bo za dużo, wiecie, za dużo wiedzy po prostu z różnych źródeł i musiałbym sobie gdzieś napisać w końcu ten schemat z tymi falami, żebym pamiętał, które. Zresztą nie ma znaczenia, jak się nazywają. Ważne, że po prostu przez tę chwilkę tuż przed zaśnięciem mamy dostęp po prostu do naszej podświadomości. Dlatego, skoro mamy dostęp do naszej podświadomości, możemy się też przeprogramować, więc jeśli mówimy o Neville'u Goddardzie, no to tutaj on bardziej się skupia na tej manifestacji marzeń i na otrzymywaniu tego, co chcemy. Natomiast jeśli mówimy o nauce, no to tak, to jest ten moment, w którym możemy się przeprogramować faktycznie. Czyli Możemy zmienić swoje zachowanie, możemy się wyzbyć złych nawyków, możemy dołożyć sobie pozytywne nawyki. W każdym razie jest to potwierdzone według mnie i zarówno w kręgach, powiedzmy, nauk ezoterycznych, jak i po prostu w nauce, że tam następuje po prostu taka zmiana i że jest to moment na przeprogramowanie siebie, więc ja bym proponował po prostu tutaj, wiecie, zacząć skupiać się na pozytywnych nawykach, a eliminować jednocześnie negatywne, czyli możecie sobie wyobrazić na przykład, że dzięki swojej pracy macie na przykład te pieniądze na koncie i przeglądacie to konto, kupujecie i znowu sobie wyobrażacie, że dzięki mojej pozytywnej pracy, że mojemu pozytywnemu nastawieniu do pracy, dzięki mojej, nie wiem, pracowitości, dzięki mojej pomysłowości osiągnąłem sukces w życiu i tak dalej. Pamiętajcie, że to wszystko musi być manifestowane w sposób prawidłowy, jak manifestacja marzeń wygląda. Już nagrywałem o tym filmik, czyli po prostu z pierwszej osoby zawsze i w czasie jak gdyby dokonanym. Tu nie możecie, że a będę coś miał. Nie, wy po prostu już to macie. Tak się manifestuje prawidłowo. Czy to działa, czy nie, no nie wiem. Jak wytrwam w nagrywaniu filmików <laughs> na YouTubie, to możecie sprawdzić za rok, dwa, czy coś po prostu zmieniło się. Na pewno będę raportował. Jakie problemy zauważyłem? No świadomość, o czym mamy myśleć. Po prostu czasem zauważyłem, że kładę się, niby wiem, co chcę po prostu manifestować, ale poza powtórzeniem tam jakiejś swojej mantry, bo mam taką swoją mantrę, którą powtarzam, no to po prostu gubię się po prostu jaki mam cel w życiu. Bo jak mam bardzo dużo zainteresowań, to niestety po prostu sam nie wiem, nad czym się powinienem skupić. Więc tu musicie po prostu wiedzieć, co chcecie manifestować. Jeśli nie macie co manifestować, to proponuję zacząć manifestować po prostu tą lepszą wersję samego siebie. Każdy z nas jest szczery inaczej, powinien być szczery w stosunku do samego siebie, a ponieważ powinniśmy być szczerzy w stosunku do samego siebie, no to nie widzę żadnego problemu, żebyśmy po prostu zlokalizowali wszystkie nasze negatywne nawyki oraz wszystkie nawyki, które chcemy. Raczej wydaje mi się, że każdy człowiek ma takie po prostu świadomość tego, w czym jest zły, w czym jest dobry, co powinien poprawić, nad czym chciałby pracować albo co chciałby w życiu osiągnąć. Jeśli chodzi o swoje zachowanie, jeśli chodzi o swoje po prostu postawę, o swoje, wiecie, o swoje życie, no nie? I na tym się skupcie. Jeśli nie macie takiego, wiecie, celu typowo, nie wiem, zostać tam prezesem jakiejś dużej korporacji, czy nie wiem, zostać baletnicą na ten, to skupcie się po prostu na sobie. Czyli wyeliminujcie wszystkie złe nawyki, wprowadźcie sobie dobre nawyki i na tym skupiacie się. Czyli skupiacie się na zasadzie, ja jestem już tą osobą, którą zawsze chciałem być, czyli jestem pracowity, nie wiem, pozbyłem się negatywnych nawyków typu nie palę, bo zrozumiałem, że to mi szkodzi, nie spożywam narkotyków, nie piję alkoholu, zdrowo się odżywiam, codziennie ćwiczę, mam siłę codziennie do ćwiczeń i tak dalej. Wyobrażacie sobie, jak jesteście tą osobą, która codziennie ćwiczy z uśmiechem na twarzy. Pamiętajcie, bardzo ważna jest postawa też ciała, czyli ja często jak sobie tutaj coś manifestuję, to czuję po prostu, jak mi się wygina twarz w formę uśmiechu. Zresztą ja jestem wesołym człowiekiem, to nie mam z tym żadnych problemów, ale czuję po prostu niekiedy, jak usypiam, jak mi się po prostu, wiecie, <laughs> usta wyginają i naprawdę niekiedy usypiam z uśmiechem na twarzy. Wcześniejsze zaśnięcie, kolejny problem, czyli zanim zaczniecie manifestować, no to uśniecie. I zmęczenie, niechęć do manifestacji. No to generalnie tak, nie ma czegoś takiego jak zmęczenie, niechęć do manifestacji. To musi być jak wasza codzienna modlitwa. To jest właściwie ważniejsze niż modlitwa, bo tu modlitwa to jest takie według mnie klepanie po prostu bezmyślne. Jeśli ktoś modli się z was, to nie wiem, dajcie znać w komentarzach, czy ktoś jeszcze modli się tuż przed zaśnięciem. Jak byłem dzieckiem, to pamiętam, że rodzice mnie uczyli, że trzeba klęknąć, pomodlić się. Człowiek robił to, ale nie zdawał sobie sprawy w ogóle z tego, co robi. Natomiast dużo lepszą metodą jest po prostu skupienie się na tej technice. Czyli nie ma tu czegoś takiego jak zmęczenie, niechęć do manifestacji. Po prostu zawsze chcecie manifestować. Nawet jak mieliście ciężki dzień, to po prostu możecie sobie zmienić waszą tam mantrę, manifestację, cokolwiek, że o kurczę, dziś, nie wiem, dobrze pracowałem, albo ten dzień zaowocował, albo będę w przyszłości tam wspominał, znaczy patrzycie z przyszłości, czyli wspominacie ten dzień, że pamiętasz, tego dnia byłem zmęczony, ale jednak zamanifestowałem sobie coś tam i to mi się spełniło, kurczę, ale jestem szczęśliwy, ten, i uśniecie w ten sposób i zawsze, zawsze jakaś ta manifestacja marzeń tuż przed snem, zawsze ta zmiana po prostu waszych nawyków będzie następowała powolutku. Żeby nie zasnąć wcześniej, no to trzeba też przeprowadzać szybką medytację. Nie możecie, wiecie, generalnie człowiek usypia wtedy, gdy jest bardzo zmęczony lub gdy po prostu nie ma myśli w głowie. Czyli jest uspokojony. Generalnie my za dużo myślimy, więc często przez to ludzie mają problem z zaśnięciem, że po prostu jest za dużo tych myśli w głowie, a znowu łatwo usypiamy, jak nie mamy tych myśli w głowie. Czyli po prostu, no nie wiem, ciężko pracowaliśmy i szybko, wiecie, zaśniemy. Generalnie jak kładziecie się, to będziecie czuć, jak szybko jesteście do uśnięcia. Uspokójcie gonitwę myśli i skupcie się po prostu na rozluźnieniu ciała. Już poczujecie, że zaczyna się ten etap, że spokojnie możecie usnąć, no to od razu lecicie z waszą manifestacją marzeń. To jest jedna chwila, bo to jest jedna chwila, to jest krótka chwila, to trwa, wiecie, 5 minut, nie wiem ile czasu zajmuje przejście z jednego stanu umysłu do drugiego, ze świadomości do podświadomości, do tego zaśnięcia. Nie wiem, ile to trwa, pewnie zależy to od ludzi, od tego, jak będziemy, jak dużo świadomości będziemy wkładać w po prostu wykonywanie tej techniki, bo jeśli za dużo włożymy, no to możemy się też obudzić, no nie? Więc to jest, musicie sami sobie wyczuć. Ja używam tego i odkąd dotarło do mnie, że to jest ten moment, który naprawdę szkoda marnować, no to staram się za każdym razem.
Za każdym razem, gdy zasypiam, czyli 2 razy dziennie generalnie występuje ta chwila, bo przed pójściem spać, rano jak wstajemy, to też jesteśmy w tym stanie. Tu działa w odwrotną stronę, czyli jeszcze nie obudziliśmy się dokładnie. Uwaga, działa to też w nocy. Zauważyłem po prostu, jak idziesz się wysikać, no to po prostu wstajecie, idziecie do ubikacji, wracacie i też jesteście w tym takim stanie, wiecie, nie do końca kumacie, co jest grane i tak dalej. Musicie pamiętać, że po prostu, żeby sobie manifestować jeszcze wtedy, bo wtedy też to pomoże. No i za każdym razem, gdy robicie sobie jakieś dżemki popołudniowe, cokolwiek, no to po prostu też wtedy jesteście tuż przed tym zaśnięciem, więc też wtedy proponuję. Więc widzicie, minimum 2 razy dziennie występuje ten stan. Jak macie problemy, <laughs> znaczy nie macie problemów w sumie, jak się wypije dużo wody, to nie jest problem. Trzeba, żeby nie chodzić sikać w nocy, to chyba trzeba przestać pić tak mniej więcej 3 godziny przed pójściem spać, bo wtedy pęcherz zdążymy opróżnić i nie będzie nas nękał w nocy. No ja niekiedy wypiję litr tuż przed zaśnięciem i później w nocy człowiek musi latać <laughs> do toalety. W każdym razie wykorzystujcie tę chwilę, bo no to jest naturalnie występujący moment, w którym możemy się przeprogramować. A i też możemy zamanifestować po prostu co chcemy. Przykłady. No możecie oczywiście, tak jak wspomniałem, do zmiany nawyków. Pamiętajcie, żeby wszystko robić w czasie jak gdyby przeszłym, czyli ja zrobiłem coś tam, albo wszechświat, Bóg, w cokolwiek w życie, załatwił, rozwiązał mi jakiś tam problem. Czyli wyobrażacie sobie po prostu, a kurczę, mam ten problem już, no macie jakiś tam, nie wiem, problem teraz w życiu, ktoś, nie wiem, sąsiad was denerwuje i tak dalej, a wy po prostu manifestujecie sobie, o kurczę, ale już się problem rozwiązał sam, nie wiem, sąsiad się przeprowadził, albo pogodziłem się z sąsiadem, albo ten, nieważne jak to się rozwiązało, my nie mamy wpływu na to, bo to wszechświat decyduje, jak po prostu się rozwiążą nasze problemy, ale wyobrażacie sobie po prostu, że już tego nie ma, już po prostu jesteście na dobrej ścieżce z sąsiadem, że życie się wam super układa, że śmiejecie się po prostu jak nie wiem, kłóciliście się o jakieś głupie sprawy, no nie, czy tam z koleżanką, czy z przyjaciółką, cokolwiek. Możecie mówić, że po prostu, o kurczę, w końcu, możecie sobie wyobrazić, że na przykład w końcu wybudowałem ten dom. Tyle było problemów, tyle tamtego, ten, ale się śmieję teraz z tego wszystkiego, bo to wszystko już nie ma żadnego znaczenia, bo wybudowałem ten dom. I zasypiacie z tym po prostu poczuciem. No miłość już wspomniałem, możecie sobie wyobrażać, pieniądze, no to na tym koncie też mówiłem. Możecie sobie też tutaj manifestować dla i za kogoś, to też pamiętajcie, to w filmikach o manifestacji też mówiłem, że można manifestować coś dla kogoś, czyli na przykład udało się mojej córce, nie wiem, przejść problemy w związku, czy problemy zdrowotne kogoś tam. Udało się wszystko załatwić, są ludzie, są wszyscy teraz zdrowi, rodzina się na przykład wzmocniła dzięki tam jakimś problemom zdrowotnym i tak dalej, i tak dalej.
Pamiętajcie, że nie w jaki sposób, tylko że to zostało spełnione. To jest ta, wiecie, jeśli chodzi o manifestację marzeń, no ja tu mam problem, bo ja za bardzo mam aktywny mózg i po prostu za bardzo kreatywny jestem, więc ja staram się wymyślić różne sposoby, że mógłbym to rozwiązać w ten sposób, w tamten sposób, a w przypadku tutaj tej manifestacji marzeń tuż przed zaśnięciem, czy tego próby przeprogramowania, to no staramy się nie w jaki sposób, tylko staramy się mówić sobie, że po prostu to już działa, czyli jestem już tą lepszą wersją samego siebie, nie wyobrażamy sobie, w jaki sposób do tego doszło. No ale tu są różne wersje manifestacji, więc no najlepiej wyobrażać sobie tak, jak mówią, no czyli że coś już zostało załatwione, coś zrobiłem, stałem się taki, jaki się stałem, czyli tą lepszą wersją samego siebie, jestem zdrowy, mam miłość, coś na tej zasadzie, a nie, że a w końcu ta koleżanka, którą tam, nie wiem, chodziłem do klasy, później się spotkaliśmy, to tak wiecie, to nie, to planujecie wtedy, to nie jest manifestacja marzeń, tylko to jest takie bardziej planowanie. Dobra, no w tym filmiku wydaje mi się, że to wszystko. Mam nadzieję, że będziecie używać tej techniki. Pamiętajcie, ten challenge na dziś był bardzo prosty, tylko prosiłem was, żebyście sobie zapisali na kartce, czy ustawili przypomnienie w telefonie, że po prostu przed zaśnięciem, żebyście zaczęli to robić. Jak zaczniecie to robić przez raz, drugi, trzeci, to w końcu wejdzie to wam w nawyk i będziecie o tym pamiętali. Zresztą możecie sobie nawet to wyobrazić jako pierwszą manifestację, pierwszą przeprogramowanie was samych, że po prostu codziennie to wykonujecie. Czyli możecie sobie po prostu tuż przed zaśnięciem pamiętać, o kurczę, rano się obudzę i będę pamiętał, żeby przez chwilkę sobie tam coś powyobrażać. Wieczorem będę chodził codziennie spać i będę pamiętał, żeby przeprowadzić sobie taką szybką manifestację marzeń i będę miał wtedy lepsze życie, lepszy sen i tak dalej, i tak dalej. Dobra, dzięki, to wszystko, cześć.